Patrzcie to. No, czy wy to widzicie? Witajcie, no szukajcie, a znajdziecie. No co to za wiadukty? Wracam na PRL-ową miejscówkę. To zaczynamy. Dobra. <clears throat> Pierwszy sygnał na żywo. I od czego zaczynamy? Od złotóweczki. No i fajnie. Myk do sakiewy. Szukamy dalej. 8, 8. Takie. O co to? A co to? Ale piękne. Mhm. Niestety nie jest to żadne sreberko, ale jest biżu. I takie ładne. Do fantów. I szukamy dalej. Mhm. Tu mamy 50 groszy. Czyli już złoty 50. <laughs> Dobra, szukamy dalej. Co tu się dzisiaj odpierdziela, co? Kolejne serce. Ła. Był kamyk i wypadł. Ale to amelinium. Drugie serce dzisiaj. O co chodzi? <laughs> Dobra. Może będzie łańcuszek. Szukamy. Matko, do ciebie. <clears throat> Co to za krucyfiks?
No. Ciekawe. Do fantów. No, to jest chyba kość. Ale ja tego się naszukał. To aluminiowy drucik. Nic, szukamy dalej. Złapałem go. No co ja mam z tymi kolczykami ostatnio? Kurczę, to będzie sreberko. Są punce. <laughs> Fajnie. Fajnie, fajusio. No hej. Już pokopane. No i co? Nie zawsze musi być złoto, nie? Padło trochę biżuterii. Aczkolwiek dzisiaj było więcej biżuterii jak monet. Kurczę, tak sobie myślę, bo byłem dzisiaj z elipsą, cewką, że chyba jednak ten Deus dwójeczka jest głębszy. I następnym razem w tym jeziorze to będzie dwójeczka Deusa. Ale tutaj fajny kamperek, zobaczcie. No. Byłby potencjał. Może kiedyś. Na razie zawijam się do domu. Śniadanko, później ma przyjść majster, bo mamy delikatne poprawki w parkiecie, który kładł. I zaczynamy weekend. Aczkolwiek weekend deszczowy. Zapowiadają od południa opady do samego poniedziałku. No nic. To do następnego ujęcia. Hej. Córka wygania mnie na wykopki, więc jadę. No witajcie. Wiecie, gdzie jesteśmy? Tak. Lubikowo. No to witam was jeszcze raz.
Przyjechałem na starą miejscówę, bo przez ostatni długi weekend było tutaj tyle ludzi. Wczoraj to nie było nawet gdzie zaparkować. No nic. Jeszcze trochę muszę wyciągnąć. Czy mi się wydaje, że się skróciłem? No nic. Chodźcie ze mną. <clears throat> No i mamy pierwszy sygnał. 1 grosz. Dobra, szukamy dalej. Kurczę, brzmi ładnie, ale czuję, że to będzie zrywka. Niby w sicie. Coś tu widać? Czy nic tu nie widać? Aha, już widzę. Śrut. Strzelali tutaj. No nic. <laughs> Szukamy dalej. 85. Takie niemrawe. No proszę. Mamy biżuterię. Takie coś. <laughs> No nic. Szukamy dalej. Uff. Patrzcie. <laughs> Ciekawy jestem. A. <clears throat> Za wysoko biło. Niestety, to tylko jakieś XP. No ale fajnie, biżuteria jest. <laughs> Szukamy dalej.
Myślałem, że będzie ładny sygnał, a to była jednak folia. Ucieka. No nic. Szukamy dalej. <clears throat> Przed chwilą dwie złotóweczki wyciągłem. <laughs> Normalnie nie wierzę. Pandora 925. <laughs> Taka świeża zgubka. No i super. Szukamy dalej. <clears throat> 68, 69. Szczerze to nie wiem, czego mogę się spodziewać. Co jest tu coś? Czy nie ma nic? Taki kawał metalu. Więc szukamy dalej. Zawleczka. Zawleczka. A raczej ćwierć zawleczki. Chodź tu. Dobra. Szukamy dalej. 8, 4. Ładny sygnał. Na zrywkę, nie? Albo na 5 groszy. Nie więcej. 20 groszy.
No, dobra. Szukamy dalej. 7-1. Ładny sygnał. Szansa na piąteczkę, ale się kurwa zdziwiłem. <laughs> No, zdziwiłem się. I to bardzo. Do zweryfikowania w domu, bo naprawdę jest ciężkie. Punc co prawda na razie nie widzę, ale wszystko mówi na to, że to złoto. <laughs> Ja pierdzielę. Nieźle. Szukamy dalej. Ale co tutaj za morskie potwory? Co to jest? <laughs> Ale jaja. Zostawię tutaj. Może jakieś dziecko płacze. Co tu się dzisiaj dzieje, co? Patrzcie to. No, czy wy to widzicie? Bo ja jestem już teraz w szoku. Dwa kolczyki w jednym, <laughs> dwa kolczyki w jednym sicie. Jeden odpust. A już taki znalazłem niedawno. No ale drugi. No, ma punce. Ja pierdzielę. No co to się dzieje? Drugie złotko dzisiaj. Dobra, szukamy dalej. Dobra. Zapięcie od kolczyka jest.
To srebrne. To gdzie jest kolczyk, się pytam.